Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak zmienić pozycję aplikacji na, w zakładce aplikacje na telewizorze Toshiba trzydzieści dwa W A dwadzieścia trzy sześćdziesiąt trzy D G. Aby to zrobić, w zakładce aplikacji, tutaj u góry mamy zakładki, wybieramy sobie aplikację, którą chcemy przemieścić w pierwszej kolejności. Na przykład załóżmy, że ja sobie prze, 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 przeniosę tą, ten podręcznik użytkownika, dlatego że z niego nie korzystam, a niestety nie mogę go usunąć, więc przeniosę go na sam koniec. Przytrzymujemy przycisk OK, a następnie wybieramy opcję przenieść. Następnie możemy sobie przesunąć prawo, lewo, góra, dół, dowolnie. Ja przesunę na sam koniec. Następnie klikamy OK, aby zatwierdzić. Możemy wybrać inną aplikację, którą chcemy przenieść, przemieścić. Ja sobie wybiorę Apple T V, dlatego że z niego często korzystam. Mogę sobie dać go do góry, może za YouTube'em. A następnie klikamy OK, żeby zatwierdzić. Aby wyjść z edycji y, umieszczenia aplikacji, naciskamy na przycisk powrotu i wszystko jest gotowe. Mam nadzieję, że film był dla Ciebie pomocny. Nie zapomnij o pozostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. To by było na tyle. Ja się żegnam. Cześć.